Czy mógłbyś z nim porozmawiać?
Z kim porozmawiam?
No z naszym wnukiem, o dziewczynach. Pamiętasz, ostatnio była tu koleżanka i Piotrek jakiś taki był dziwnie przy niej wycofany.
Pewnie, że pamiętam. Takiej dziewczyny <laughs> nie da się <laughs> zapomnieć. No dobrze, już dobrze. Pójdę.
Rzucono 5 razy symetryczną monetą. Prawdopodobieństwo zdarzenia, że wyrzucono co najmniej 4 orły, jest równe 1/16, 3/25, 2/25, 3/16.
Hej, Piotrek, masz chwilę?
Mhm.
To dobrze, nie przeszkadzaj sobie.
Zaraz, zaraz. Dlaczego dziadek przyszedł do mnie do pokoju gazetę czytać?
To mój dom. Nie mogę?
Babciu, a...
Babka kazała mi z tobą pogadać.
No rzeczywiście, niezła kara. Z własnym wnukiem porozmawiać. No, gratuluję. O czym mamy w ogóle rozmawiać?
No jak to o czym? O dziewczynie. To znaczy się o kobietach.
Mhm, a sama nie mogła przyjść, jak jej tak bardzo zależy?
Też jej tak powiedziałem. Ale wiesz co? Powiedz jej, żeśmy to wszystko przegadali, okej?
Okej.
No.
Haha, ale nie ma nic za darmo.
I po kim ty to masz? Po kim? Ja wiem po kim, ale nie powiem. Te wszystkie ściany mają uszy, a twoja babcia dobrze się tutaj zna z każdą ścianą. 5 dych na kino.
No i jesteśmy dogadani.
Przerobiliśmy cały temat. Rozumiemy się, okej?
To była świetna rozmowa wychowawcza. Dziadku, co ja bym bez ciebie zrobił? Jak dobrze, że ty mnie życia uczysz.
Swoją drogą, no, fajna ta dziewczyna.
No fajna, mi też się podoba.
Jesteś w takim wieku, że... Ach, ja sobie też dupeczek nie żałowałem, ale z rozwagą. No i pamiętaj o antykoncepcji.
Anty czym?
Piotrek.
Nie no, dobrze.
No właśnie, na ogół takie rozmowy to trochę dłużej trwają. Głupio by było tak, wiesz, po 3 minutach wychodzić, wiesz, co babka by wtedy powiedziała.
Dobrze, tylko jakbyś mógł mi nie przeszkadzać, proszę ciebie.
To ja sobie poczytam.
No i co, rozmawiałeś z nim?
Rozmawiałem. Temat wyczerpany.
To dobrze, dobrze, bo myślałam, że nasz wnuk ma jakieś problemy.
Jakie problemy? To jest normalny nastolatek.
Ale wiesz, są takie sprawy, o których może ci nie powiedział. Może ja pójdę z nim porozmawiam.
Sama chciałaś, żebym z nim pogadał. A teraz co? Chcesz jemu znowu z powrotem w głowie namieszać?
Ale ja oglądałam serial, ale już się skończył. No co mi nie dasz porozmawiać z własnym wnukiem?
O Boże.
Piotruniu, jaki ty jesteś mądry chłopak. W życiu bym się nie spodziewała, że te takie cyferki można z sobą powiązać w taki sprytny sposób.
To jest rachunek prawdopodobieństwa, babciu.
Rachunek prawdopodobieństwa? Mądry chłopak.
Możesz się do mnie nie zwracać jak do psa?
Ale przecież ty jesteś moim jedynym wnusiem, kochanym. A teraz powiedz babci, o czym rozmawiałeś z dziadkiem?
Z dziadkiem? No z dziadkiem to o różnych rzeczach. O życiu, o śmierci, tak jak prawdziwy mężczyzna z prawdziwym mężczyzną.
Nie wstydź się babci. Powiedz tak po prostu. Rozmawialiśmy o seksie.
Babciu, proszę ciebie.
Powiedz bez wstydu głośno. Rozmawialiśmy o seksie.
Rozmawialiśmy o seksie.
Mhm. Kobietom należy się szacunek. Trzeba być dżentelmenem, romantykiem. Wiesz?
Dżentelmenem, romantykiem. Zapamiętam.
I nie odzywać się tak do kobiet, jak słyszałam, że niektórzy młodzi, że kobiety są dupami, lachonami. Kobieta musi być dobrze traktowana.
Tak, młodzi, szczególnie młodzi ludzie.
No tak. No to pamiętaj, pamiętaj. I masz tutaj, wnusiu, na kino. I baw się dobrze.
Będę bawił się dobrze, obiecuję. Obiecuję.
Oj, to pewnie jacyś domokrążcy.
Nie domokrążcy, tylko znajomi, bo ja w sumie zapomniałem powiedzieć babciu, pomogą mi dzisiaj w nauce.
Taka jestem dumna z mojego Piotrula, że pomaga wam w nauce.
Babciu.
O co, babciu, babciu, jesteś mądry chłopak po prostu.
Babka, daj wreszcie święty spokój Piotrkowi. Przepraszam, o. Tymona to chyba znam. Pan tu chyba kiedyś u nas nocował. Zdaje się, że może pan nie pamięta.
Spał? I nie pamięta?
A pan to kto?
Ola, bardzo mi miło.
Marek jestem. Miło mi.
Proszę bardzo, kochani, smacznego. Piotrek, czy ma ktoś dzisiaj jeszcze do nas wpaść? Może zamówię pizzę na drugie.
No i jeszcze Kaziu z Magdą mają przyjść.
Poszukam telefonu i zadzwonię.
Słuchajcie, dziadek za bardzo nie lubi pomidorowej. Jakbyście mogli nie mówić babci.
Nie, no ale to jest przecież bez sensu. No po co się tak męczyć? Przecież wystarczy wszystko powiedzieć, no babcia na pewno zrozumie.
Oj nie, na pewno nie.
Ale ja to załatwię, zaraz zrobimy tak, że babcia na pewno nie będzie zła. Zaraz załatwimy ten problem, na pewno.
Właśnie jest problem.
Absolutnie nic nie mówcie. Dam sobie radę.
Nie, no załatwimy to, dziadek. Dziadek się nie martwi.
No i jak smakuje zupka, moi drodzy?
Pyszna, kochani, naprawdę wspaniała. Jesteś cudowna.
Jest naprawdę super zupka.
Babciu, robisz najlepszą pomidorową na świecie.
No, a mi to się wydaje, że pan chciałby coś powiedzieć.
Ja? Niby czemu? Niekoniecznie.
<laughs> No na przykład coś o tej zupce?
No jak chcesz coś powiedzieć, to się nie krępuj. Czy coś jest nie tak?
Pan Marek chciał powiedzieć, że...
No wiesz, ta zupa jest wspaniała, ale mogłaby być tak mniej pomidorowa.
No ale to jest zupa pomidorowa. Marek, ja nic nie rozumiem.
Może po prostu chodzi o to, że pan Marek, no, pomidorowej to nie lubi.
Co, nie lubi? Całe życie jadł pomidorową. Marek.
Kochanie, ja wszystkie zupy lubię, tylko takie może mniej pomidorowe.
Dobra, nie ma sprawy. Mam w lodówce zupę ogórkową, zaraz ci podgrzeję.
Kochana jesteś, jesteś wspaniała.
No i widzi pan, jakie to było proste?
O, Kaziu i Magda.
Proszę talerz przepysznej ogórkowej.
Wspaniała jesteś, kochana, dziękuję. To może przedstawiłbyś nam teraz swoich znajomych.
Więc to jest Magda. Magda lubi tańczyć. W sumie nie wiem, czy lubi tańczyć, ale tańczy bardzo dużo. Idźmy dalej, to jest Kaziu. Kaziu lubi gotować i całkiem, całkiem mu to wychodzi, ale wszyscy go lubią nie tylko ze względu na to, że bardzo dobrze gotuje.
No, dokładnie, a te żeberka to było coś, Kaziu.
Kaziu, skoro tak świetnie gotujesz, to może dasz przepis na jakąś pyszną pomidorową.
No mam, pewnie, mogę dać nawet w sumie.
To świetnie się składa, bo mój mąż uważa, że bez nadziei nie gotuje. A już moja pomidorowa to totalna klęska.
Widzisz? A nie mówiłem?
Skoro macie tutaj dobrego kucharza i jaśnie pana męża, który jest bardzo wymagający, więc ja już chyba nie jestem tu potrzebna.
A co tu się właściwie przed chwilą stało?
Weź nie pytaj.
Widzisz, ta pomidorowa to wcale nie był taki najgorszy wybór.
No to może ja już nic więcej nie powiem.
Nie no, w sumie wszystko jest okej. Dziadko, ty już więcej nie zjesz zupy, na którą nie masz ochotę.
No i na pewno żadnej innej potrawy, które ugotuje twoja babcia. Już dla mnie koniec, nie będzie gotować.
Zaraz, zaraz. Czy to nie jest...
Piotrek?
Klara?
Pani od mieszkania?
To moja siostra bliźniaczka.
Babcia ma siostrę bliźniaczkę?
A tak. Skoro jest pani znajomą Piotrka, to serdecznie zapraszamy.
Bardzo bym chciała, ale pracuję.
Ojejku, chociaż na moment musi pani spróbować mojej zupki.
Babciu, czy możesz przestać terroryzować moich znajomych? Więc, moi drodzy, to jest Klara.
Hej!
Piotrek, to jest ta Klara...
Ryj!
Tymianku?
Ryj!
To co, kochanie, zupki?
Bardzo chętnie. Dziękuję.
Aha.
To co, kochanie?
Nic, nic.
Naprawdę bardzo dobra.
Oj, dziękuję. Powiedz mi, Marek, czy ty tak generalnie nie lubisz pomidorowej, czy pomidorów?
Generalnie to ja nie lubię pomidorów. Ja bardzo lubię twoje zupy i na pewno wszystkie wspaniale gotujesz. Ale czy muszą być pomidory?
To powiedz mi jeszcze, co sądzisz o tym sosie pomidorowym, który właśnie zajadasz na tej beznadziejnej pizzy?
Beznadziejnej? Nie smakuje państwu pizza? Ja mam obowiązek przyjąć reklamację, jeżeli państwo...
Nie. Dobrze jest, no.
To może my już pójdziemy.
Nie no, nie!
To ja się przejdę z wami, wiecie co? I tobie też, Klara, radzę, żebyś się z nami przeszła.
Zostańcie jeszcze trochę.
Miło było poznać.
Pizzy tyle szkoda, no. Babka.
Ciągle ci wszystko źle.
Czy ty musisz zawsze wszystko spieprzyć?
No, ty spieprzyłeś wszystko.
Naprawdę nie wiem, w co ich wstąpiło. Oni się tak na co dzień nie zachowują.
No ja to cię w ogóle strasznie przepraszam, bo ja nie sądziłam, że tak wyjdzie, serio.
Ale nie masz za co mnie przepraszać. Nie wiem, co im odwaliło, naprawdę.
To co, nie uczymy się dzisiaj?
No trudno, nie? Przełożymy na jutro i na jutro.
Naprawdę, jak ja wszedłem w okres dojrzewania, to moi dziadkowie i rodzice zaczęli się zachowywać, jakby to oni dojrzewali.
Ja to akurat wiem, o co chodzi, bo mój ojciec ma zupełnie tak samo.
Dzień dobry, cześć i czołem. To co, podwozimy kogoś?
Ktoś idzie do mnie.
Ja idę.
Mi się w sumie do domu nie śpieszy.
Nie, to jakoś źle się czuję.
Tymon!
Wszystko okej?
Tą nieprzytomną można wrzucić do bagażnika. Do środka i tak się nie zmieści.
Tymianek w zupie! Siemka!
Hej!
Znacie tę panią? Ma na imię Klara. I...
Zapraszamy do niej na kanał.
Zapraszamy do oglądania.